Dzisiaj w Ewangelii młodzieniec usłyszał słowa od Jezusa i odszedł zasmucony. Pan Jezus mówi do niego, a on odchodzi zasmucony z rozmowy z Bogiem, bo usłyszał głos Boga. Dlaczego odszedł smutny? Bo nie podjął decyzji. To jest też często w naszym życiu, że Jezus nas zaprasza do czegoś bardzo konkretnego, żebyśmy coś zrobili, żebyśmy podali rękę, przełamali się, zaparli się w czymś, a my nie podejmujemy decyzji. Mówimy trochę tak, trochę nie, trochę chcę, trochę się wycofuję i efekt jest taki, że odchodzę z modlitwy smutny. Spędziłem godzinę na adoracji, pół godziny na adoracji, a za chwilę znowu jestem smutny. Dzisiaj chcę Cię zachęcić, żebyś popatrzył na modlitwie, gdzie ja potrzebuję podjąć decyzję, co jest takiego, że w końcu powinno być tak albo tak, bądź w jedną albo w drugą. Zrób ten krok i po spojrzeniu na swoje życie w ten sposób spróbuj podjąć chociaż coś, co przybliży cię do decyzji, chociaż trochę, żeby być bliżej rozwiązania.